Liga Bemowska, tylko w Chemik T V.
Była beznadziejna pogoda, taka wiesz, pod tytułem typowo na...
A oni tam w tej jeszcze na Ursynowie w tej szkółce dalej działają?
Jeś, jeszcze tak.
Jeszcze.
Tak jest, Pisar!
Jedź, Mati! Trzech jest dwa. Dwóch. Uderz! Tak!
Witamy tutaj Mateusza Balaszwiliego, który strzelił drugą bramkę dla zwycięskiej drużyny Chemika Bemowo. Proszę mi powiedzieć, co to za uczucie? Debiutować w nowych barwach i od razu w pierwszym występie strzelić bramkę.
And we will this time when we go. Ten, Udinese Calcio.
Okej, dobrze, dziękujemy bardzo. Witamy tutaj strzelcę bramki otwierającej wynik, Michał Pisarek. Prosimy przysunąć tutaj wariata Kuchara. Jak się czujesz w nowej drużynie?
Bardzo dobrze, no leciała, strzeliłem.
Le Leciała, strzeliłem, gdyby nie leciała, to byś nie strzelił.
No nie no, coś w tym jest, faktycznie. Ale powiem ogólnie, że w sumie no bardzo dobrze się czuję, nie wiem co
Faktycznie.
Deszcz pada dzisiaj.
powiedzieć, pozdrawiam mamę. I no i strzeliłem bramkę, nie? I się cieszę.
Witam.
Witamy tutaj weterana dzisiejszego meczu, proszę się cofnąć trochę. Proszę pokazać nogę do kamery. Okej, widzimy tutaj ślady walki. Panie Marcinie, proszę mi powiedzieć, gdyby miał pan do wyboru swoją krwawiącą nogę albo krwawiące jądra, tudzież ogoloną dupę, co by pan wybrał?
<laughs> Powiem panu, że ciężki wybór, ale pogodziłem się już z, z urazem, jakiego się nabawiłem.
Ciężki wybór. Szukamy nowości, szukamy nowości.
I No cóż, co mogę powiedzieć. W następnym meczu damy z siebie więcej. Będę miał dwie nogi zdarte, ale za to strzelę bramkę.
Tak.
Kamera
Tanio, tanio skóry nie sprzedasz.
Tak.
Tak.
Jak za zboże. <laughs>
Jak za zboże. Za dwa ułamy.
Talary.
Dobra.
<laughs>
Może szef coś powie, jak się taktyka sprawdziła przedmeczowa.
Szef, szef ma tutaj gówno do powiedzenia, prawda? No. Szef ma gówno do powiedzenia. I już.